Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj kończymy podjazd, który tutaj jakiś czas temu, 3 tygodnie czy 4 nawet, żeśmy zbroili, betonował kto inny, ale już jest w sumie skończony. Teraz trzeba tylko uzupełnić tutaj boki, zrobić taki najazd, taką rampę, żeby można było się tutaj poruszać. I w sumie będzie na ten czas gotowy. Już pokazuję, o co chodzi. Tak wygląda nasz podjazd. Tutaj jest już fuga zrobiona, tak żeby nie zaciekało. Pomalowane na wysokość 20 cm jeszcze dodatkowo. To jest ściana betonowa. Także wody za bardzo ona nie przyjmuje, ale dodatkowo jest jeszcze zabezpieczona, żeby ta woda nie zaciekała. Tutaj właśnie musimy tłuczeń usypać. Jest już specjalnym flisem wyłożone. Do tego przyjdzie jeszcze tutaj, będzie położona na stronie od ściany, od sąsiada taka folia bąbelkowa. My takiej używamy. O, zobaczcie, z takim flisem dodatkowym, żeby woda lepiej przepływała. Pojechał po materiał, a ja tutaj muszę się przygotować, zrobić miejsce. Dostałem jakieś palety. Tak, tutaj będzie tłuczeń, gdzie jest flis. Dalej, gdzie już flisu nie ma, będzie po prostu ziemią usypany. I z lewej strony tutaj będzie też tłuczeń, rampę usypiemy. Co pokażę oczywiście wszystko po kolei, jak to robimy. O, tutaj już mają jakiś materiał. Plac jest ładny, no ale jeszcze chyba nie było ich stać na to, żeby od razu nie było ich stać, żeby od razu właśnie zrobić do końca cały ten plac. Być może kostką kiedyś wyłożą. Chyba że też zabetonują, ale ja bym osobiście to wyłożył kostką. Nie dość, że lepiej to wygląda, zawsze można coś z kostką zrobić. Szybciej się jej pozbyć, gdyby trzeba było to coś kiedyś innego wybudować lub zrobić. To co, ja biorę się do pracy, pokażę później, jak to wygląda. Folię bąbelkową przymocowuję takimi podkładkami z gwózdkiem. Można tego użyć, tego aparatu, którym się wstrzeliwuje gwoździe z Hilti, ale tutaj muszę dosłownie parę razy to przymocować, więc mi się wcale nawet nie chce i nie opłaca tego wyciągać. Przybiję to jakiś metr, półtora i będzie dobrze. Chyba że się w palec walnę i tak się wkurzę, że pójdę po aparat.
Taka opcja jest, że się w palec walnę. Jeszcze przy takiej pogodzie, jak jest zimno, to wiecie, jak to smakuje. Masakra. Dobra, trzyma. Później jak przywiezie nam tutaj ten tłuczeń, to po prostu tłuczeń to dopcha już do ściany i tak zostanie. Listwy tutaj nie użyjemy, bo dajemy też tutaj taką listwę od góry, żeby się po prostu, jak ktoś chce później tynk położyć, żeby tam się różne też nieczystości nie zostawały. Tu takiej potrzeby nie ma, ponieważ tu jest zadaszenie i w sumie tutaj będzie prawie sucho, ale tylko prawie. Więc dobra, ja przymocowuję dalej tą folię bąbelkową. Kolega pojechał po materiał. Będziemy działać. Łatwo nie jest, bo jak widać ściana jest bardzo nierówna. To jeszcze jest stare budownictwo. Nawet w Niemczech kiedyś budowali byle jak. Nie tak jak my mówimy, że za komunizmu budowało się byle jak. Tutaj wcale nie było lepiej, a nie było tutaj komunizmu. Nawet zobaczcie, jaki ten beton był kiedyś taki rzadki. Tak jakby był prawie że na sucho tutaj wsypany. Można to wybierać rękoma. I to już się nie pierwszy raz z tym spotkałem tutaj. Wszystko, co było wybudowane tak powiedzmy plus minus 15, 50, 60 lat temu, to tak właśnie wygląda. Musiałem się na chwilę schować, zimno jak cholera. Jest może dzisiaj 2, no rano było 2 stopnie, zaraz może piątka wyskoczyła, nie wiem. Ale jest zimno, czekam na... A co czekam? Czekam na tłuczeń. Tak. Czasami jak się zawieszę, to muszę się chwilę dłuższą zastanowić, <laughs> co miałem na myśli. Na budowie czasami jest fajnie, tak wczesną jesienią lub wiosną. Tak kwiecień, maj. Póki nie jest jeszcze za bardzo gorąco, jak za dużo nie pada, jak nie jest za zimno. To wtedy jest nawet znośnie, ale tak przez resztę roku to różnie bywa. Właśnie może Wam jeszcze opowiem o tym, że od 1 grudnia do końca marca mamy coś takiego jak szlechta weto, czyli czas złej pogody i wtedy nawet jak zostajemy w domu, dostajemy pieniądze. Jeśli mamy nadgodziny, to coś tam ciągniemy z nadgodzin, do tego dopłacają 1 euro albo 2, już teraz nie pamiętam, nie chcę kłamać. Także zimą jak się pracuje, jak się siedzi w domu, to się więcej nie zarabia, bo się dostaje 67%, gdybyśmy nie mieli nadgodzin. Jak pracujemy w tym czasie, jakbym pracował normalnie 8 godzin dziennie, to zarobię więcej, bo jest takiego, jakby to powiedzieć, dodatku do ciężkich warunków. I wtedy zarobię zimą więcej niż latem. No i to mi się nawet podoba na tej budowie. Ogólnie to już czasami mam serdecznie dość Ale jakoś do przodu powoli. Czasem mam gorsze, lepsze dni. Czuję się czasami bardzo wypalony tym zawodem, ale w końcu przychodzi kiedyś też czas, że znowu jestem zadowolony, bo jak sobie pomyślę, że gdybym miał gdzieś teraz pracować na przykład w fabryce i stać przy jakiejś maszynie, ja wiem, że to nie jest ciężko, ale ostatnio żeśmy taką bramę robili w takiej fabryce, gdzie robią taśmę klejącą. Ten ciągły hałas, szum tych maszyn mógłby mnie chyba wykończyć. Do tego jest smród straszny, bo jak to robimy tam właśnie taśmę klejącą, to unoszą się dziwne zapachy. Podejrzewam, że też za zdrowe to nie jest, także jak zmieniać na zawód, to na pewno już na taki, gdybym ja miał zmienić, to na taki, który bym chciał robić teraz już do końca życia. To jest na pewno fotografia, ale póki co jakoś słabo to u mnie się kręci i jest to tylko jako zawód dodatkowy. Tak sobie dorabiam. Dużo czasu pewnie mi już nie zostało, jeśli chodzi o zastanowienie się, co robić <laughs> przez resztę życia. Gdybym nie chciał zostać na budowie, bo już mam niedługo skończę 48 lat w tym miesiącu, więc chyba nikt w tym wieku nie będzie mnie chciał gdzieś tam w jakiejś nowej firmie, nowej pracy, w całkiem innym zawodzie. Także to jest chyba ostatni czas, żeby się zastanowić, co robić do renty na przykład. I tak pierwszy ładunek mamy rozładowany. Trzeba teraz tylko wyrównać łopatą i będzie gotowe. Obciąć flis. Teraz będziemy kiprować z przyczepki. Wcześniej żeśmy to zrobili dźwigiem, a teraz przyczepki. Trzeba przywieźć jeszcze jeden ładunek w każdym razie. Ja to teraz w tym czasie wyrównam i obetnę flis na taką wysokość jak trzeba. Na wysokość betonu oczywiście. Jeśli chodzi o taką pogodę, to muszę powiedzieć, że łopata i grabie wcale nie są złe, bo jest trochę cieplej. Właśnie, gdzie mam grabie? Łopatą się już pobawiłem. Kolega przywiezie kolejny transport. A ja za ten czas wyrównam i obetnę nadmiar flisu.
Tego tłucznia trochę sobie więcej damy, aniżeli jest beton. Będzie troszeczkę wyżej po prostu. Dobra. Ja się jeszcze pobawię, pokażę Wam, jak to wygląda po całkowitym wykonaniu. Tłuczeń, jaki on tutaj dokładnie przywiózł, to jest 30 mm. Albo nawet 32, takie mamy wymiary. Teraz zmiotę to, co niepotrzebne z betonu, żeby to mi nie przeszkadzało przy obcinaniu. I ostrym nożykiem sobie to po prostu obetniemy. Muszę od razu powiedzieć, że bardzo źle się tnie ten flis. Jest bardzo ciężki do ucięcia nożem. Pewnie jakieś dobre nożyczki by się bardziej do tego przydały, aniżeli nóż. Jak jest ostry, to jeszcze idzie. Trzeba też dobrze naciągnąć. Ale nie jest łatwo. Okej. A może zrobimy z innej strony ujęcie. O, na przykład z tej. Właśnie wymieniłem sobie ostrze. Żebym tylko zdążył kamerę zabrać, zanim przyjedzie. Jakby mi przyjechał telefon, to masakra. Nie są to nie rzeczy. Trochę będzie widoczne, ale to nic nie szkodzi. Za jakiś czas i tak będzie przykurzony i w sumie nie będzie widoczny. I tu jeszcze kawałek. Tutaj na razie to zostawię. Obetniemy później, jak więcej będzie. O. I to można wyrzucić na śmieci. Teraz sobie jeszcze raz to przejadę grabkami. To na bok. Chodzi o to, żeby było równo estetycznie.
W takim przypadku możemy to zrobić na oko, tak żeby było to dobrze, dobrze odbierane przez tego, który będzie to oglądał i patrzył na to przez długi, długi czas. Miotło na bok. No. Także w taki tłuczeń, jak będzie na przykład padać, chociaż tutaj dużo, jak widać, nie będzie padać, opadów deszczu nie będzie dużo, bo mam tutaj rynnę. Poza rynną jest maksymalnie 30 cm, nawet nie. A nawet jeśli coś by tam tutaj napadało nam, czy śnieg, czy coś, to wszystko wsiąknie na ładnie w ten tłuczeń i popłynie w dół. Także budynek na pewno nie ucierpi z tego powodu. I właśnie o to chodzi. Bo już jest leciwy. To jest stara, to chyba kurnik nawet był tutaj jakiś. Jest wyjście tak jakby dla kur. No, dobra. To my działamy dalej. Jak skończymy, pokażemy. Kolejny transport jest jeszcze. Kiprujemy. Ja noch bissle. Gut. Gut. Stop. Stop. Nie słyszę. Trzeba się drzeć. Usypaliśmy już kolejny transport. Pojechał teraz po beton mineralny, bo tutaj do tego najazdu będziemy używać innego materiału. Tutaj jeszcze muszę oczywiście trochę to wyrównać, zmieść te kamyki na bok i będzie w sumie już gotowe. A tutaj będzie ziemia, będzie usypana ziemią. Dzisiaj nie pada, także dlatego byśmy musieli to dzisiaj nawet skończyć, usypać to ziemią, żeby to było już skończone, bo jak popada dzisiaj od 18 ma padać i to tak dobrze, to jutro będą raczej marne szanse, żeby to zrobić. Tłuczniem czy tym betonem mineralnym żaden problem, ale jeśli chodzi o ziemię, to nie. A tutaj na całej szerokości zrobimy taki klin, żeby można było sztaplarką wjeżdżać lub samochodem, wszystko jedno, nie? To jest 20 cm betonu, także powiedzmy tak na szerokość metra powinno wystarczyć, żeby tu można było swobodnie i łagodnie wjechać. Oczywiście to wszystko zagęścimy zagęszczarką i ten beton mineralny będzie dokładnie tak jak tutaj. To jest też beton mineralny, prawie jak asfalt. No, nie jest tak wiadomo zbity mocno, ale Ale tak można potem już jeździć. Więc takie rozwiązanie jest bardzo dobre. No i woda też wsiąka, nie? Także nie trzeba ekstra odpływu. Chociaż tutaj odpływ już jest przygotowany, bo jeżeli kiedyś tam się ktoś zdecyduje na kostkę brukową, to odpływ będzie potrzebny. Teraz w sumie też, bo jak wiadomo, jak lunie, burza jest, czy dobrze pada kilka dni, no to ten odpływ też będzie potrzebny. Jak lekko pada, to oczywiście wsiąknie woda. I tutaj możemy uznać, że jest już ta strona skończona. Tu, gdzie trochę ten folia bąbelkowa wystaje, może sobie wystawać. Możemy ją obciąć, nie musimy, nie jest to aż tak ważne, szczególnie jak się patrzy na ten budynek. Nie straci chyba raczej na urodzie. Dobrze to wygląda, na pewno lepiej niż wyglądało to wcześniej. Teraz mamy już beton mineralny. Ma oczywiście inną konsystencję, widać tutaj grubsze kawałki, drobne i całkiem miałkie. Także jak to właśnie się już usypie, tak jak ma być usypane i zagęści będzie wyglądało dokładnie tak jak i tutaj. Bardzo dobry materiał. Jak ktoś nie chce lub nie może betonować lub asfaltować lub wykładać kostką, to jest bardzo dobra opcja. Nie wiem, ile to kosztuje, więc się nawet nie będę wypowiadał na ten temat. Ale podejrzewam, że dużo taniej niż beton, asfalt czy też kostka brukowa. Tak to wygląda po rozłożeniu tego materiału. Teraz na co muszę zwrócić już szczególną uwagę, na tą krawędź betonu, żebym ją przypadkiem nie poczęstował zagęszczarką. Może mi się to ładnie ułamać i będzie brzydko wyglądało. Dlatego muszę być szczególnie ostrożny, jak będę zagęszczał. Jak mi gdzieś tam za dużo siądzie, dosypiemy, jeszcze raz zagęścimy i powinno być dobrze. Na dwa razy powinno już wystarczyć, żeby to wyglądało jako tako. Zagęszczarkę tutaj muszę opuścić, bo po prostu dalej mi nie sięga dźwig. I ten kawałek muszę przejechać tam do miejsca, gdzie muszę zagęścić. Odczepiamy, palimy i jedziemy. Jeśli można nazwać to jazdą. Podskakujemy raczej niż jedziemy. I do góry. To może pokażę, jak się odpala taką maszynę. Dajemy lekutko gazu i odpalamy normalnie, przekręcamy samochód czy traktor. Więcej gazu. Wcześniej ją trochę rozgrzałem, także mogę od razu działać.
I tak to wygląda już po pierwszym zagęszczeniu. Całkiem nieźle, muszę powiedzieć. W sumie nie trzeba nigdzie dosypywać. Wygląda bardzo dobrze. Trzeba jeszcze to trochę poprawić, ale ogólnie nie jest źle. Tam jeszcze jedną przyczepkę wysypiemy i powinno już być ok. Właśnie dojeżdża. Przed chwilą wjechał tutaj wózkiem widłowym, żeby przesunąć te pakiety tutaj z tą izolacją. No i zostawił na kolejne. Także musimy jeszcze dobrze zagęścić. Wydawało mi się, że już jest całkiem spoko, ale jednak lekko się jeszcze poddał materiał pod ciężarem sztaplarki. I teraz na zakończenie, bo jak widzicie tutaj jest trochę takiego grubszego materiału, on się nie trzyma dość stabilnie. No ale to zagęszczenie jest luźne. Mamy coś drobniejszego na tą ewentualność, gdzie jest więcej tego miałkiego materiału. I tam będzie na pewno nam lepiej trzymać całość. I taki jest efekt końcowy. Z tym, że zagęszczarkę zostawiamy tutaj. I jutro, bo dzisiaj w nocy będzie dużo padać, więc jeśli ten materiał będzie mokry, jutro jeszcze raz sobie potem przejedziemy. Nie będziemy musieli tego ekstra zlewać wodą i będzie jeszcze to lepiej zagęszczone. Teraz jest, wygląda bardzo dobrze, naprawdę nieźle. Ale jak to będzie zmoczone i zagęszczone jeszcze raz, będzie to o wiele lepiej wyglądało jeszcze. Tutaj, gdzie musimy usypać ziemią, niestety dzisiaj już nie zdążymy. Jutro też nie wiem, czy to zrobimy, więc odcinek zakończymy na tym. Ten odcinek zakończymy akurat na tym. I później może w ramach jakiegoś innego odcinka dogram jeszcze, jak to wygląda całkowicie po wykończeniu. Jak już będzie ładnie z ziemią osypane. Pokażę Wam na pewno, jak to wygląda. Teraz musicie sobie wyobrazić. Mogę też nagrać krótkiego shortsa. Także obserwujcie, oglądajcie kolejne odcinki, będzie tego więcej. Mam nadzieję, że to się to komuś przyda, bo każdy może to w własnym zakresie wykonać. Potrzeba tylko jakiegoś auta, przyczepki, które można nawet wypożyczyć w tych czasach, czy tam zagęszczarkę i samemu w własnym zakresie takie prace wykonać. To co? My widzimy się już wkrótce. Cześć.